Cześć, witam Was. Mamy początek maja, pomidory siałam w połowie marca, więc rozsada ma już teraz sześć tygodni. Jak wyglądają one teraz, dlaczego wszystkie nie są takie same i jak je hartuję? Zaraz o wszystkim opowiem, zapraszam na film. Pomidory podlewam co około trzy do pięciu dni, naraz większą ilością wody, nie codziennie po troszku. Na tej wielkości tackę wlewam, podnosząc jednego pomidora, około czterysta mililitrów wody naraz. Tydzień temu pierwszy raz zasiliłam je nawozem do pomidorów. Cały czas obracam przynajmniej raz dziennie, zamieniam miejscami, tak żeby były jak najsprawiedliwiej oświetlone. Od kilku dni hartuję je też na tarasie. Wcześniej przy temperaturze powyżej dwunastu stopni odchylałam im tarasowe okno. Teraz, gdy jest powyżej już piętnastu stopni, wynoszę je w cień na taras. Wczoraj był to ich trzeci dzień, więc dziś wyjdą już na słońce, o ile zaświeci. Ale cały czas są pod szklanym dachem, żeby też słońce ich nie przypaliło. Wieczorem, gdy temperatura spada, oczywiście zabieram je do domu. Hartowanie przyzwyczaja sadzonki do przebywania na zewnątrz. Sprawia, że stają się one silniejsze, przyzwyczajają się do wiatru, dostają więcej słońca, a mają przy tym niższą niż pokojową temperaturę. Takie warunki bardzo im służą. Wtedy one są bardziej krępe, nie są tak bardzo wyciągnięte i są po prostu silniejsze. Na pewno rzuciła Wam się w oczy jedna tacka. Na niej pomidory są jakby takie słabe, liche, bardziej rachityczne. To dlatego, że mój mąż pewnej nocy, kiedy było zero stopni, otworzył drzwi tarasowe, a akurat ta tacka leżała najniżej i najdłużej miała styczność z tą niską temperaturą. Wszystkie były tak samo traktowane, tak samo podlewane, nawożone i mają takie samo stanowisko, poza tym właśnie zdarzeniem. Mam na szczęście więcej sadzonek niż są mi potrzebne, więc nic się nie stało, ale chciałam Was przestrzec przed takim zdarzeniem, bo mogą naprawdę mocno zaszkodzić sadzonkom. Dla eksperymentu posadziłam dwie sadzonki pomidorów w odmianie Shake do donicy na tarasie. Od tamtego czasu nie było przymrozków, ale były temperatury w nocy dochodzące do trzech czterech stopni Celsjusza i nie wnosiłam ich do domu na noc. Ciekawa jestem, czy to bardzo osłabi te sadzonki, czy ich wzrost będzie słaby, czy w ogóle coś z nich będzie, czy zakwitną. Stoją pod szklanym dachem, ale poza tym nic, nie mają żadnego ogrzewania. Dam Wam na pewno znać, co z nimi się dzieje, co się stało. Na razie żyją, zobaczymy, co będzie dalej.
Moje domowe pomidory wylądują pod folią mniej więcej w połowie maja. Nawet jeżeli będą wcześniej odpowiedniej temperatury, to niestety nie mogę tego zrobić, bo akurat w tych dniach wyjeżdżam. Jest to też powód, dla którego nie przepikowywuję powtórnie pomidorów, nie przesadzam ich w jeszcze większe doniczki, chociaż na tym etapie mogłoby to być zrobione, dlatego że łatwiej będzie mi je przetransportować do mojej mamy na czas naszego wyjazdu, w tą i z powrotem. I dopiero jak wrócimy, będę je sadzić pod folię. Na pewno zrobię o tym film. Dzisiaj moje pomidory nie będą się już hartować, bo zerwał się trochę mocniejszy wiatr, a to nie są dobre warunki do hartowania roślin. Dlatego przyniosłam je z powrotem do domu. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki za wszystkie subskrypcje i łapki w górę. Trzymajcie się, cześć!